Potrzebne jest dzisiaj uspokojenie tego sztormu, który mamy w Polsce, tej wojny. Trzeba znaleźć jakiś sposób, żeby to uspokoić, bo naprawdę jest tyle wyzwań zewnętrznych. No pani mnie o jedno, ten mecz polsko-niemiecki pytała, ale są też te inne. Trwa ciągle wojna. Sytuacja geopolityczna jest w ogóle niepewna. Rosja się zbroi. No, Europa też się trochę zaczęła zbroić, ale no tutaj możliwości są jednak różne. Nie wiadomo, jak w tej sytuacji zachowają się Stany Zjednoczone, ze względu na wyraźną zmianę polityki, taką głęboką. Oczywiście jaki będzie ostatecznie rezultat, to jeszcze nie wiemy, no ale polityki i w związku z tym takie uspokojenie w Polsce byłoby bardzo dobre po prostu dla nas, dla naszego społeczeństwa.